Witam Was dzisiaj z domku wybudowanego w stylu kanadyjskim, bardzo ciepłego. Na ogródkach działkowych, co prawda, ale z możliwością zamieszkania całorocznego i z możliwością zameldowania, gdzie umowa na dzierżawę jest podpisana na pięćdziesiąt lat. Przechodzę przez poszczególne pomieszczenia. Tutaj jest kuchnia, łazienka. Wracam do salonu. Już zaraz rzut z góry. O, dom jest ogrzewany kominkiem z nawiewami na poszczególne pomieszczenia. Jest bardzo ciepły dzięki drewnianej konstrukcji i dużemu ociepleniu. Za chwilę to zobaczymy. Tutaj jest pokój u góry, jeden z tych, który jest wykończony. Drugi jest niewykończony, ale dzięki temu możecie Państwo zobaczyć, jaka jest grubość waty, jak mocno jest ocieplony. I dzięki temu ten dom jest bardzo ciepły. Tu jeszcze ma bardzo ładny taras. Tarasik, tarasik. Z widokiem na piękną zieleń. Tu jest bogaty ogród, mocno zadrzewiony. Na działce około pięciuset metrów. Zapraszam, to jest oaza ciszy i spokoju z bardzo dobrą równocześnie komunikacją do miasta.